Ale drzwiami!
Drzwiami!
Mocno, za mocno, nice, nice.
Drzwiami! Drzwiami! Drzwi!
Pięknie.
Otwarte drzwi mnie zabiły.
Hogaty to jest GTA. Zostawcie po sobie ocenę, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. No i pamiętajcie, dbajcie o siebie, to są wakacje, ale trzeba uważać, nawadniajcie się, bo was zmiecie z planszy.
Proszę.
RPG kontra Flying Matchers!
Doskonale!
Ja dupia!
Okej.
Aż mi skrzywiło przed komputerem.
Aż się skrzywiło! Ty, co tutaj się
A
To prawda.
dzieje?
jakie ładne kwiaty.
Ej, tu jest tak dziurawo, ja się cykam, ej.
Ej, ja chcę
Nie! Co ty? Nie gadaj, że to jest naprawdę dziura. Nie gadaj, że to jest dziura.
dla widzów tylko powiedzieć, że...
Co jest?
Ej, tak, nie spadaj lepiej tu.
Nie! Mlekolud, nie!
Fajna runda.
Okej!
Fajna, fajna runda, chłopaki.
No, zarąbista.
Ej, no zobacz.
Dobra.
Ej, ty wszedłeś na te niewidzialne kontenery i spadłeś też?
Nie, ja po prostu chciałem zrobić krok do nich jakby, żeby iść krawędzią i moja postać postanowiła zrobić...
Aha. Aha. A ja się chciałem rozpędzić, żeby przeskoczyć przez niewidzialne, bo myślałem, że ty spadłeś przez te, co ich nie widać.
Ja bym chciał tylko powiedzieć w takim razie dla widzów, że mamy dzisiaj ponad 30 stopni, światła włączone, wszystko, także docencie.
Powiedz to jeszcze raz, dla widzów, mamy dzisiaj ponad 30, tak,
YouTube'owi, jeszcze YouTube'owi.
Mamy dzisiaj...
YouTube'owi mamy dzisiaj ponad 30 stopni, chociaż teraz mam w tym momencie 29 stopni Celsjusza i lekki deszczyk.
Ja myślę, że mam prawie 40 tutaj.
Panowie, jest gorąco.
I burze.
Tak.
Ja myślę, że wilgotność jest około 112%.
Ładny Night Shark.
Ale ładne autka, dobra. Okej, let's
Właśnie miałem powiedzieć, jaki ładny Night Shark.
No dobra, po tym można biegać, okej.
Okej, ja nie wiem, co wyście tu zrobili, że spadliście, dlatego się trochę boję w ogóle jakikolwiek ruch wykonywać.
go.
Myśmy nawet nie zdążyli do was przylecieć, to ja nie wiem, co tu się robi na tej mapie za bardzo.
No. Spokojnie można na środek sobie dobiec.
Dobra, ej, bo to ma strzelanko, ale my nie strzelamy tym, nie?
Jakby co.
Nie, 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 tylko uderzacie w nas.
Nie, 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 no, no, no. Tylko
Uważaj.
Ale Cezara wysrało!
was będziemy wjeżdżać. Ja muszę wyczuć prędkość tutaj, o, jeszcze troszkę.
Kuźwa. Ale trafiony Shepard raz.
Dobra, nice.
Dobra, ładnie tam.
Ale tam <laughs> backflipa na dupkę zrobiłem. No, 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 no.
A, czyli 1, 1, 0, okej.
Nice, nice, nice.
I tak.
Mam wrażenie, że będzie łatwo nas
No.
W zasadzie 2 na 1.
tu zdjąć w takim razie.
No teraz już pewnie tak, jak wyczailiśmy, gdzie się spada.
Z drugiej strony ci jedzie. Osoby dwu się
Okej.
Nie.
skaczą naraz.
Nie. O kurde, ale...
To jest Shepard?
Nie.
A, nie,
Nara, mlekolud.
Uciekaj, uciekaj stamtąd!
no nie, jeszcze wyłapałem dwa strzały.
Jakby co, Shepard jest teraz trafiony ode mnie.
No kurde. Dobra, dobra, będzie synchro teraz.
Dobra. Bo wy tu nie macie podmianek do
Ale powiem ci,
Na dwie stronki.
zrobienia, więc...
Cezar, że dawno nie widziałem, żeby ktoś tak wyleciał, bo to jakby dostałem i po prostu jakby, nie wiem, wystrzeliło cię po prostu.
No tak. To po prostu jebut we mnie i ja odleciałem.
Leci. O, coś tam nie pykło.
No. A może poczekasz, Mlekolud,
Dobra, let's go.
Mlekolud!
może nie leć tam, co ty na to?
Dobra.
Może nie leć tam.
Dobra, dobra.
O, to trafiłeś.
O shit, o shit. No nie, no kurczę, nie mogłeś mocniej jeszcze
Kurde, jak prawie.
<laughs>
uderzyć, żeby mnie wyhamowało lepiej. <laughs> Jak już strzelasz, to wiesz, tak żeby efekt był
Okej,
Gdzie ty
fajny.
okej.
jedziesz?
3, 2, 1.
A, jeszcze raz jadę. Wiesz co? Go.
Go.
Dobra, podwójny atak.
O kurde, dobra, on tu dobrze zaatakował.
Dobrze, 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 widzę go, widzę go, dobra, na wsteczny go dalej. No nie,
Ale drzwiami!
Drzwiami!
za mocno, nice,
Drzwiami!
Drzwiami, co?
nice.
Drzwiami! Drzwi!
Pięknie.
Otwarte drzwi mnie zabiły.
Tak, tak. I on ciebie też wystrzeliło teraz. Co jest?
Kurde.
Otwarte drzwi! Niech oni je nawet otworzą.
O kurde. Dobra, ja już wiem, jak się spada stąd.
To teraz nie spadaj.
Jakieś animacje takie na start, długie? Co jest?
To zawsze są takie animacje na start.
Dobra, teraz to ja spadam. Runda numer 3.
Nie, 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 już teraz nie robimy tak. Let's go.
O, co to jest za komunikator, stary?
W, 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 W.
Tlen.
Dupa, nie tlen.
Ty nie lubisz tlenu?
Ozon.
Lubię tlen, bardzo lubię tlen.
Ja uwielbiam.
Można powiedzieć, że żyję tlenem.
Ja jestem uzależniony od tlenu, chłopie. Powiem ci.
Ja też właśnie niepotrzebnie oddychałem kiedyś.
Nie.
Kiedyś niepotrzebnie oddychałem, teraz.
Nie.
Zacząłem oddychać i teraz muszę to robić.
Dobra, teraz skup się, skup się, skup się, skup się, co leci?
Dostał, dostał.
Dzięki, dzięki.
Dostał! <laughs>
No dobra,
Dostał drugiego strzała.
Dobra, ja jestem obok gościa.
Uwaga, jeszcze do mnie.
ja nie żyję.
Co jest?
No, ja zeskoczyłem na dół już.
No jak ty mnie dotknąłeś? No i mnie zajedziesz, no serio.
O!
Tak?
O!
Dawaj go tam.
Ała!
No i przejeżdżam go!
Ciśniesz z nim.
Czy on?
Dawaj, dawaj go.
Jak mi zniknął?
Wstałem.
W dupę go! Nie!
Kurde, no
Jak mi zniknąłeś,
Nice.
nie, no ten jak się rozgościł tutaj.
chłopie?
Nie wiem jak to...
Nie.
Wstałem sobie w masce, git.
Ale ty mi spod kół zniknąłeś.
No, chciałem tylko powiedzieć. Dobra.
Dobra,
Dobra, którą panterkę by tu wybrać?
Dzień dobry, runda numer 4. Nie wiem, dlaczego mówię dzień dobry, proszę się nie czepiać.
Dzień dobry, po raz
Bo Sylo tak mówi.
Jeszcze part.
kolejny, no co?
A bo Sylo. Dzień dobry. No co, on jest jakąś kozą jest chyba.
Bo nie spać tutaj stąd, bo auto stracę.
Goat Simulator.
Simulator Syla.
Brrr.
3, 2, 1.
Brrr.
Kurde, tam strzały już wychodzą takie.
Strzały wychodzące tak zwane.
Polecone. Okej.
Dobra, uważaj.
Do something, mlekolud.
Dobra, teraz, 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 teraz Cezar.
Dobra, let's go.
Jak będzie
Ożeż
Teraz, teraz,
leciał.
ty za mocno!
teraz, dawaj.
Przeleciał!
Przeleci. Drugi, drugi, drugi
Ja ja
Jeszcze drugi?
leci.
przeleciałem!
Drugi będzie git.
Lecę, lecę, lecę centralnie. Nie, no
Nie, nie będzie.
Nie, nie doleciał, dobra,
nie, nie. Dobra, nie oberwałem nic
Za
nice.
przynajmniej.
wolno.
Dobra, dobra.
Gość na lamusa poleciał, także nie pykło, nie pykło.
Jadymy, jadymy.
Cezar, musimy to zrobić teraz w tej rundzie. Nie ma nawet innej opcji, że nie robimy tego. Patrz, wlecą w rakietkę. Pa.
Ale blisko.
Dostał!
Nie no, git, spokojnie.
Dostał!
Dostał, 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 dostałeś, mlekolud, dostałeś na
Pa, jak w rakietkę wjedzie.
Nie, nie
bank.
Mamy drugą!
dostałem, nie, serio. Nie dostałem.
Nie, nie, nie.
Dobra, jadą, jadą, uważaj.
Serio, nic mnie nie tknęło.
Przelecę to znowu.
Przeleciał. Jest tu, jest
Ja
Kurde, jest mleko.
tu, jest, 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 jest. Jest u mnie.
jestem.
Uciekaj stamtąd!
Pomóż mi.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj! Mlekolud!
No nie.
Dobrze, dobry przewrót.
Uciekaj! Ała!
Tylko przodunek, przodunek.
Nie, dobra, dobra. A no pak, zwiewają.
Mlekolud?
No
Co?
Dobra. Zdech.
nie.
Mlekolud.
Szybko poszło.
Dobrze, dobrze. Dwóch na jednego go
Mlekolud, a ile razy ja
No ale tam do
zrobiliśmy,
ci muszę
góry
nice.
powtórzyć?
byłem.
Leci, doleci, doleci,
Kurde, spadł w wodzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
doleci.
Mlekolud.
O! Hamulca masz dzięki mnie.
Dawaj go.
Ale wyrwał.
No to samo, strzelnica, no nie idzie tu nawrócić za tymi torami tak.
Dobra,
Nice!
Ale to dlaczego tam, wiesz, trzeba było, mówię, od razu spalić, jak krzyczałem.
porobiony.
Troszkę tak, no.
<laughs> Troszkę tak.
A mleko...
Nie no, Mlekolud bardzo chciał.
Ja tam spocuch. No dobra.
<laughs>
Już różnie bywało tutaj, ale...
Runda piąta. Panie Mlekolud, musisz zacząć coś
No panie Shepard, dobra.
Pozdrowienia do wiercenia, no
robić.
Tak, już...
lecimy.
Pozdrowienia do...
Pozdro dla was, panowie.
Pozdro, pozdro.
Teraz będzie taki antyspocuch, nie? Cały ten pot, co mi po plecach poleciał, teraz tak powrotem wraca na miejsce.
Co teraz do mnie będzie leciał ten pot? Co jest?
Ta.
O nie.
Najgorzej, ale u mnie też pot spływa.
Nie, dobra.
A nagrywamy to 15 sierpnia 1945.
No... 44. O, to jednak nie ten rok.
Warsaw, Raj!
O nie.
Tu. A były dzisiaj tanki, były, to prawda.
Pomóż, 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 pomóż!
Dobra, mam go.
Dobrze, jednego mniej.
Mleko!
No co mam zrobić? Nie, nie. No.
No strzel!
Robisz go tam?
Mleko, nie strzelisz stąd.
<laughs> Co mam zrobić?
On jest w dziurze, możesz do mnie przyjechać.
<laughs> Co mam?
No wyjść!
Dobra.
Nie, bo we dwóch to bez... Nie, nie.
Jadę.
No bez sensu, idealnie musiałeś akurat teraz.
Mlekolud, ale próbujesz kombinować, a nie możesz kombinować.
No... No bo tu panika już jest.
O, nice!
Ja pierdzielę,
Łatwo, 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 panowie.
O, nie no, mapa ewidentnie pod...
mlekolu. Nie.
<laughs> Dobra.
Czyli MTS.
To było piękne.
Hmm?
Przypominamy, w wyścigu GTA mamy możliwość boostów i rakiet i that's all.
O, wyścig już jest. Nie widziałem go. I wszystkiego, oprócz używania broni. Na przykład. Jezu.
Oho, to już wiem, który to jest wyścig w takim razie. Okej.
Tak, bo to jest parę takich.
Jechaliśmy go, czy nie?
To już jest trzeci co najmniej.
Nie, one są bardzo podobne, ale są tak.
Tak, to jest prawie to samo, ale on się tam lekko się różnią te wyścigi.
Dobra, robię salto. I pyk.
Oho.
A wylądował. <laughs>
Oho!
Ale poleciał do tyłu, jeszcze niebie sprzątnął przy okazji.
Wysadziło. <laughs> Chłopie, wysadziło fest.
Mało brakowało.
Sylo, no skręcamy, a nie lecimy do przodu!
Czekaj no.
Nie, na co mam
Ja robiłem poczwórne, no.
Co ty robisz?
czekać? Na co ja mam czekać w
Nie wiem.
Lecimy.
ogóle?
Na mnie.
No ja mówię, żebyś miał punkty.
Pierwszego wydupiajcie.
No właśnie ja do
No
Dobra, dobra.
pierwszego.
pierwszego wybijacie, no.
Ja do pierwszego.
Dobra.
Trzecia osoba, która to jest za mną.
Ale mam tak źle ustawioną kamerkę, panowie, że
Ja.
No to dawaj, bierz tego pęda bambusa i go
to chyba nigdy tak się nie miałem ustawionej.
Jak bardzo masz źle ustawioną kamerkę.
podaj go!
No, że słońce mi świeci w mordę centralnie, jest niebiesko normalnie tutaj taka.
Jezus Maria, ale to nie tak, Entero, żebyś we mnie wjechał. No Entero!
Czekaj.
Oj, tak, tak.
Wjedź w niego, byczku, wjedź! Zrób mu to.
Pakuj się na niego.
Zrób mu to, wjedź w niego.
Fajnie się bawicie, widzę.
Oj, tak, tak, byczku, oj, tak, tak.
Zniszcz go.
Patrz, jadę prawą stroną i masz
Zniszcz go.
Będzie niszczony tym dyskiem.
kierunkowskaz dajesz?
Wjedź mu w dupę.
Dobra.
Ale deser mi miał czasami
Nie wykorzystałeś
Szybko.
O.
tego pęda, niestety, więc przykro mi.
Ale wiesz co, chyba deserek miał te buty zgubione.
Wjedź mu tym pędem tam, gdzie słońce nie dochodzi.
Pietrek, a to ASMR jakieś robisz, czy się tylko wydaje?
Rozwal go.
Nie, ja mu się pomyliły platformy chyba i to nie mówię teraz w tym
Ojej.
No.
momencie o streamach.
<laughs> Rozwal go.
Chyba nie pomylił platform, sądząc po ostatnich wybrykach.
Do prawej, Shepard, do prawej.
Wybrykach.
<laughs>
Dawaj go.
Dawaj na ring. O Jezu.
Misiaczku.
Papa Syla?
Ale poszedł jak dziki auto.
<laughs> ASMR GTA.
Chodź Hogaty, dogonisz mnie.
Wsadź ten mikrofon w dupę, a nie.
ASMR. Okej.
Okej.
Jak Ramus w Lidze Legend.
Ej, a czego oni nie wypadli?
Dobra.
Shepard, jak to się stało, że oni nie wypadli, a my wypadliśmy tutaj?
Okej.
Jak Redel.
To znamy mapę.
Jak co?
A, to dlatego, bo był taki wyskok, gdzie
Nic, nic, nie werwal.
Co jest?
się wyskakiwało i można było wypaść, a oni wszyscy zwolnili.
Nie ma za co.
No, Hogaty wypadł.
No.
Bo nie grali tą mapę wcześniej.
Nie!
Ja na pełnej jechałem.
No ja też.
Efeczka, dziki.
Ej!
O nie.
A oni znają mapę, więc wiesz.
Tam się Ewkę pali!
Tej mapy konkretnej nie jechałem akurat, nie?
To się F pali.
Także...
Oni jechali.
Mhm.
Ej, wiesz co jest śmieszne, że oni jechali tą mapę i wcale takiej przewagi jakiejś nie mają.
Jak coś, pamiętajcie, pierwszego spychać, także...
No ja nie.
Tak przypomnę.
No, tak, pierwszego, pierwszego.
Dobra.
Pierwszego na łeb walić.
Boję się, że F-kę przestrzelę zaraz.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Mnie możecie spychać, jak chcecie.
Dobra.
Bardzo.
Ciborek jest na pierwszym.
No.
Jakim cudem znacie tą mapę i jesteście panowie przy nas?
No tak. Sylo,
Ja nie znam tej
Gdzie ja
bo wiesz o tym,
mapy.
przy nas?
że to <laughs> znajomość takiej mapy nic nie daje, nie?
Plus jeden, aż tak. W sensie daje trochę, ale nie aż tyle.
Daje, ale nie aż tak.
No daje, że nie wypadasz na każdym na przykład zakręcie też, nie? Jak próbujesz nadgonić.
No tak, no to dużo daje.
<laughs>
Ej, kto cheatuje skręcanie do boku?
Entero!
No Jezu,
Hedzie!
A,
on się tam biją,
Co jest?
Enter.
także...
Enter boostuje ten samochód na bocznych tych krawędziach, to ja też to robię.
Nie tylko ja.
No to, ale no to...
Ojoj!
Ty spalenie F-ki za każdym razem?
Ta.
Tak.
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 Ej, wasze samochody tu są!
A co one tam robią?
Syla i Sheparda, żółty i czerwony.
Serio?
Ha!
Tak.
Co jest?
<laughs> Ale kozackie samochody nasze.
Co jest? Co się to wydarzyło?
No nic, no ustawiły się.
Ojej.
Zostawiliśmy, żeby sobie mógł pojeździć, jak się zepsuje.
A, okej, dobra, nie, no mogę udawać, że w wyścigu biorę udział po prostu jeszcze.
Dobra,
Tak,
Okej,
dobra.
<laughs> tak, tak.
spoko.
O to chodzi.
Spoko, dzięki dla kolegów, fajnie, fajnie z wami.
Wyprzedziłeś nas. Paczka.
Tak zabrałam się do tego wyścigu.
Trzymaj od kolegi gifta.
Ty, weźcie się tam powywalajcie coś, no.
Ale obrotówy dostałem.
Goło obrotowe jakieś.
Ale zostałeś jeszcze w dupkę?
No.
Dawaj go tam w dupkę jeszcze mocniej.
Ło. Ale chłop szybko pojechał autem za oknem.
Tak?
A, dalej tej EFK, no.
Entero się nie odzywa przed sekundą, bo nie, się cały czas odzywa.
Tak, tak, bo Entero się skupia w tym momencie.
A, bo teraz się skupia, no.
Tak, bo to się, on się odzywa tylko jak jest ostatni, albo jak, wiesz, jak już...
Albo jak jest jakaś
Entero!
O, shit, F-kę prawie przestrzeliłem teraz.
akcja, jak po prostu jedziemy, nic się nie dzieje, to się nie odzywa.
Pff.
Nie, jak się nie dzieje, że za tobą jadę cały czas? Cały czas coś się dzieje.
On się poci. On się poci po prostu.
I strzała zaraz dostanie i będzie
Nie no, to po
Kurde.
akcja.
prawdzie to jest tak, że no chłopaki się nie odzywają, bo chcą no wygrać, no i...
Trzymałem się.
Pograć se, no. Ja
No
Tak, i to trzeba
też chcę
tak.
zrozumieć.
wygrać, co?
No każdy chce wygrać, ale niektórzy jeszcze chcą mieć odcinek fajny.
<laughs>
<laughs> No to tak.
Dobra.
<laughs> Przy okazji.
Nie no, ja i fajny odcinek, Pietrek, no nie oszukujmy się.
No tak, to prawda, akurat nie, to dziwna sprawa.
Ty i fajny, co?
No, to się te dwie rzeczy się nie łączą.
No, ty fajny, ty się w ogóle nie kalkuluje akurat, nie,
Tak.
Shepard,
To w ogóle nie
no.
dawaj busta.
wchodzi w grę.
Tak, to prawda.
Weźcie się tam wydupcie, no.
Dobra, ale może ty pierwszy,
Weź już
Się cały czas
okej?
wymusił, no.
wydupiamy.
Dziko, ale to ty się może postaraj.
Ty pierwszy.
Coś.
No ja się wydupiam za 5 sekund.
<laughs> Ty pierwszy.
Znowu wasze auto są.
Dziki, ale ty też chyba tą mapę znasz.
Nie znam jej.
No! Nie znam jej.
Znał, to bym nie wypadł.
Dziki jednak nie zna tej mapy.
Jezus Maria, ja będę na każdym zakręcie wypadał chyba.
O Jezu.
A Sylo nie zrobił ewki.
No nie, bo myślałem, że tam jest przejazd jeszcze jakiś obok.
<laughs>
Tryhardy znają mapę, kiwam w dupę.
O!
O.
No.
Wasze samochody tu są, panowie.
Ej, czujecie?
A co one tam robią?
Nie wiem, ale to tylko Sheparda i Syla. Tylko wasza dwójka zostawia samochody
Widzisz.
Nie wiem
swoje.
To co kok samochody, a nie jakieś gówno pierdziawki.
dlaczego.
<laughs> A co
Prawda?
Tak.
jeżeli bym ci powiedział, że macie te same samochody?
No i widzisz, jaki głupi jesteś. No i dalej uderzyłem w ciebie.
Co się stało?
D dwukropek.
No nie zderzyliśmy się w róże. Nie no, sorry, żartowałem. A za co? No co, dostałem strzała, to dostałem. No i jesteśmy w wyścigu, byku.
Zderzcie się!
Dostał to dostał.
Zderzcie niespokojne, no!
Ta, dostanę było.
Zdeszczenie spokojne
Potargały Sheparda.
Potargały,
potargały świat
a my na tej wojnie.
ładnych parę lat.
Ładne, już pół godziny jest.
<laughs> Nie, już półtorej, Syla.
<laughs>
Już 3 godziny.
Dobra.
Do domu wrócimy,
O, jest taka szansa.
Sylo zakręcimy.
streama odpalimy, nakarmimy.
<laughs> Nie no, z bingo nakarmione akurat.
Rudy i ten pies.
Nie no.
Sylo! No ale no, to ty wjechałeś we mnie.
Wiem, wjechałem ci w dupę i mnie wróciło.
No, tak było i
<laughs>
Ale była taka okazja.
wypadłeś.
To jest za mną.
Ale ja nie krzyczałem, przecież.
A wiedziecie w pierwszego? Enteroo, wiedziesz w pierwszego, czy nie?
Nie musiałem.
Sam wypadłem.
<laughs> Debile wypadli. <laughs> Obaj.
Ja nie wypadłem, ja na boku leżę.
A wiedziecie w Sheparda?
No ale tak było. Nie.
No, trzeba dogonić go pierwsze.
Na razie nie mają takiej chyba możliwości.
Już go gonię.
Już go gonię.
Ale ty go nie goń, tylko go rozwal, ok?
Sylo, dawaj busta.
Dzięki.
Dobra.
Rozwal mu łeb.
Co?
W grze komputerowej?
Co?
Co?
O, już pan.
W grze komputerowej powiedziałem przecież.
W grze komputerowej Rockstar Editor, okej,
Przestraszyłem, ja się przestraszyłem.
Ta, zagrałbym se
rozumiem.
O, ci.
GTA 6. W ogóle dostałem dostęp do GTA. O Jezu.
Do GTA 6?
Miałeś nie mówić. No, miał nie mówić.
Tak. W ogóle w Vice City będzie cały świat się odbywał.
Ja nie mówię.
Spoiler.
Ty
Tak, tak.
Fuck!
naprawdę łyknąłeś to?
I w San Andreas jeszcze.
A, ta w San Andreas, Las Venturas, San Fierro.
No.
Wszędzie, wszędzie.
Las Bahamas też, no, tam też.
Dobry.
Los Bahamas.
Ale nie łyknąłem, bo grałem przecież. Startujemy koło klubu Malibu.
<laughs> Klub Malibu to chodzi ci o... A, nie będę mówił już.
No tak.
O warszawskim.
Nie mów, nie mów gnoju! Ej, to jest, wiesz, to są poufne dane.
No tak, to są poufne dane, nie możemy ich zdradzać niestety, ale...
Nie, tak ładnie wjechałem i się wdupiłem na końcu.
My już widzieliśmy GTA 6 tak naprawdę.
Chodzi.
Tak,
Dla widzów.
Widziałem.
Weź tam się usuń.
tylko jest embargo, nawet na
S.
Tak, jest embargo, nawet umbro, także nie można takich rzeczy
mówienie.
Ta.
mówić.
Andora.
Co?
Taka firma była z butami też kiedyś. Czy Am?
<laughs> Nie.
To jest coś podobnego.
Nie wiem.
Andora to państwo.
Ej, to jest labirynt.
Andora to państwo, no.
No też <laughs> wiem, ale...
Kappa to też emotka na Twitchu.
Kappa to jest firma właśnie.
No. Ta.
Tak.
Kappa to emotka na Twitchu.
Ale na pełnej wbiłem. A tu nie mieliśmy chyba na pełnej wbijać.
Co?
Nie, nie wiem.
Na tę miejscówę. Z tego co widzę.
Nie wiem, jakichś dwóch jełopów mam przede mną.
<laughs>
No nie no!
Wonder i Amazing?
Co to za obrotówy?
Co jest? Dziki kot jest!
No ta, gdzie oni mapę znają, to jest najśmieszniejsze.
No. No.
Dziki kot, co ty tu robisz jeszcze? Dziki kot, bo ty znasz mapę.
Ja wiem.
<laughs> Nara panowie.
Nie znam mapy.
A.
O, widzę, że zrobiłeś to, co ja ostatnio, Cibor.
Dziki kot, co ty tu robisz jeszcze, by the way?
Do
Ale nie udało mi się aż tak dobrze.
A, czekałem na ciebie.
Jakie tryhardy mapę znają.
A, okej. Jeszcze ja dzikiego kota dogoniłem, jakim cudem?
Zostaw mnie to.
Ty mnie zostaw.
No widzę, kto jest największym tryhardem aktualnie.
Dziki kot, nie spychamy się na szóstym miejscu!
No tryhard.
Dziki kot ma nadzieję jeszcze.
Starajmy się dogonić chłopaków z przodu może, co?
Ta, starany
Fajnie by
Staramy się
jest.
było.
oczywiście.
Dziki kot, debilu.
Starany jest, a co? Nie obrażaj dla dzikiego kota.
Nie żartowałem.
Piecu napali mu.
Nakarmi też psa.
<laughs> Co tam
Zostaw te
Po dzikim
dziki kot?
busty.
kocie nic nie będzie.
Co tam dziki kot?
Zostaw te busty.
Co tam dziki kot? Jak na razie dziki kot.
Zamkniesz mordę wszędzie. I nie odezwiesz się.
Nie no, wszystkie busty mi
Na razie dziki kot.
Oj, oj, oj.
Na razie dziki kot.
Dziki kot na ostatnim miejscu.
Na razie dziki kot.
Znanie mapy nie oddaje.
Widzimy się za miesiąc, dziki kot.
No.
Ale ładne niebo jest w GTA, screena zrobię teraz tutaj.
O, cię panie. No, aż sobie zdjęcie zrobię. Zrobiłem już sobie zdjęcie z niebem w GTA.
No. Ale fajnie to wygląda.
To prawda.
Też zrobiłem zdjęcie z niebem.
Haha. Szkoda, że tego nieba nie będzie widać nigdzie.
To prawda.
<laughs> Co tam dziki kot mówisz? Bo nie słyszę.
A, nieważne.
Teraz to się wydarłeś.
Ważne akurat.
Kurka, rurka.
Dokładnie.
Dzikie przestery były robione.
Przydałoby się wiedzieć, o co chodzi. Ej, tam pierwsze miejsce się coś ten?
Ja na zakrętach tracę za dużo, bo ja próbuję, wiesz, wjechać, a to nagle wyskok jest.
Wiesz co? Ciężko, mam 15, 13 sekund straty do Sheparda, ale...
Ile?
13 sekund.
To co ty robiłeś z Shepardem, że on cię tak...
Dobra, mam
Ja se jechałem, no.
A wy? Co robiliście?
Ja się miałem ustawić, bo wypadałem na zakrętach.
Na obserwatorium trochę się stukaliśmy z Ciborem i Sylem.
Ja się nikim nie stukałem.
<laughs> No to wiemy co akurat, nie?
Więc to nie byłem ja tam.
Nie!
O!
No nie!
Shepard, wypadłeś? Nie, nie wypadł, on udaje, udaje.
No, nie trafiłem sobie. Znaczy nie wypadłem, ale nie trafiłem sobie.
Udaje, no wiedziałem, że udaje.
Oj, oj, oj!
Ziup.
Było słychać udawany...
Dobra, widzę, że Enteroo też
Słychać udawany czwartek, także...
Ale ja jadę dalej.
Ta, udawany piątek dzisiaj jest zrobiony.
I odrobiłem trochę do ciebie, więc nieźle.
Udawany czwarty.
Tak, odrobiłeś?
<laughs>
Mhm.
Ale to powróci, panowie, za niedługo.
No, będą złote czasy wracają, mam nadzieję.
To
Tak.
uniwersum powróci.
Uniwersum wróci, no to prawda. Cieszę się w sumie.
Chłopie, co ty robisz
Chociaż pewnie
Dzięki.
na prostej drodze tutaj na autostradzie?
oby tam się nic nie stało złego i w sumie będzie wszystko spoko.
Wydupiłem się o ten domek. Tam.
No, good luck dla widza.
Good luck,
I...
have fun.
No. A ciekawe, czy to teraz będzie to...
Good luck, funny.
Nie, mi się wydaje, że teraz te pierwsze streamy to będzie takie mądre i takie uważanie na wszystko, że to wiesz.
Co tu było?
Tak będzie.
A nie daj Boże, coś wyskoczy takiego troszkę
O, jak fajnie, że jadę akurat, kiedy się boosty respią.
mocniejszego, to zaraz
Wydaje mi
<laughs>
będzie dym.
się, że ludzie się aż tak nie zmieniają po prostu.
Znaczy nie, tylko że
No, też mi się wydaje.
Nie no, doma jest zasrany.
donajcik jakiś niefartowny przyjdzie, już będzie płacze widzowie, dlaczego mi to robicie. <laughs>
Czemu wy tak mi robicie brzydko, nie fajnie?
A czemu tak robicie w ogóle? To pytanie przede wszystkim wam zadaję w tym
Nie fajnie
Może poczekacie?
momencie.
dla streamera, dla widza.
Nie.
Nie, czekam na to
Murzyn.
<laughs> Tero!
IRL.
No to żeś odrobił!
Co się wydarzyło?
A wypadł na oponce najprostszej.
Okej. Czy Shepard, jak rozumiem, dalej tam bez tych jedzie?
Tak.
Mhm.
Bez żadnych problemów.
Nie no, jeszcze się wydupiłem.
Zaiste.
Jest bezkonkurencyjny w tej dziedzinie.
Tak, akurat tak.
I bezkompromisowy przy okazji.
Oj, tak, tak.
Tak też, to prawda. Nie idę na kompromisy.
Ziup. I do przodu.
Ja.
Bang. Dobra.
Ojej!
Ciboring, co ty tu robisz?
Zawrotki.
Tak zadam się pytanie.
Iż się zablokowałem.
Gra se w grę.
A co?
Nie no, kolejnego dogoni.
Zazdrościsz może zagrałem.
Co jest? Panowie, ja miałem 50 sekundowe straty.
Ale jesteś najszybszy teoretycznie, masz największy prędkość.
No co, ja jadę, no.
No i, ale ja wypadam na każdym zakręcie, chłopie. <laughs>
Ej, ten ziomek od spacji miał ponad pół
No ja też, no.
A nie wiem, nie widzę cię,
minuty, miał, nie,
Każdy zakręt
więc jakby...
17 sekund.
normalnie wypadłem, ten, który można było wypaść.
Sylo, dawaj, doganiaj mnie i lecimy, bo Sheparda.
No teraz to ty możesz polecieć co najwyżej, nie wiem, do żabki po hot doga w tym momencie, a nie do wyprzedzania.
Kosmos.
Ciekawe jak.
<laughs> Znaczy jak was tam
<laughs>
Strak.
jest dwójka, no to prędzej to zrobicie faktycznie.
Do żaby po hot doga. A zjadłbym takiego w sumie.
Ale to zrobił Ciboring.
No.
A wyszło?
No.
Wyszło, wyszło.
O, koks, koks, no.
Wyszło z worka.
To ładne zagranie.
Wyszło.
Riski, ale wyszło, więc...
Risky as Shepard.
Co?
Co?
No ryzykowne, jak Shepard.
Co? A, dlaczego jestem ryzyko?
A ja usłyszałem whisky w ogóle.
Co?
O.
<laughs> Co?
O, znam specjalistów, słuchaj, Hogaty.
Co?
<laughs>
O.
Możemy się, wiesz, jak dogadać.
Możemy się zgadać.
A niestety też.
Możemy się zgadać.
Na specjalistę od whisky.
Nie powiedziałem jakich specjalistów tam, <laughs> wiesz, tam się, no.
O, chyba F-kę trzeba klikać, bo ktoś się
Cykę.
Ta.
respi do ekipiera.
<laughs>
Ale timingowo idealnie się strzeliłem.
Dobra.
Ogólnie bardzo fajna mapa.
Ta.
No, tak, wiemy, dziki kot, mówiłeś.
Dla mnie się mapa podoba akurat.
No, fajna mapa.
Mi też świetna jest.
Szkoda, że na początku sobie cały wyścig zdupiłem, no. Ogólnie tym...
Oj tam, oj tam, nie narzekaj.
No,
Kitu.
No tak, no który ty jesteś?
Są gorsi od ciebie.
Trzeci jesteś?
nie, no
To
Który ty jesteś?
piąty?
musisz zawsze wygrywać. Zmieńmy czasami scenariusz.
Nie no, wyleciałem.
Trzymajmy się standardów, że ty, Hogaty, zawsze nie wygrywasz.
Nie, no to już jest dawny scenariusz, to już od dawna nie ma tego
No.
To jak ci się uda, to możesz to oszukać.
akuratnie. Skrypt został zmieniony już.
Nic nie chcę
Nie, no
Sylwester. Ciebie
oszukiwać, ja nie oszukuję.
jak
dawno nie było, rozumiem, ale to...
No nie było mnie, no. No co, dramę musiałem wam wykręcić.
No, 3 miesiące dramy plus 1.
Musiałem wam dramę wykręcić, żeby się pojawić.
A, byku, 3 miesiące, no.
3 miesiące chłopa nie było na
No.
To było w skrypcie, to było w skrypcie.
nagrywkach. Od stycznia do maja, także dopiero wracamy teraz właśnie.
Ta dramę zrobiliśmy i w końcu Hogaty do mnie napisał: ty ziomek, no wracaj, bo myślą ludzie, że jest giga drama,
W październiku.
Nie, to Sylo, to ty napisałeś, nie no mogę wrócić, bo tak
weźmy to zakończmy.
<laughs>
nudno, nudno w tej Warszawie.
A ja napisałem miernota porwało.
No dobra.
Taka emotka porwało, Sylo.
Co?
Widać, że nie przesiadujesz ostatnio na platformie streamerskiej.
No nie, dawno nie byłem, no.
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 Piszesz miernota i masz emotkę taka, która się śmieje z ciebie po prostu i tak ręką jeszcze macha.
Nie.
Nie widziałem tego.
A nie, jednak dobrze.
To już znasz. Uuu, lulululu.
Pa, pa, pam, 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 para, pam,
Tiruriru.
Tiruriru.
pam, pam. Ej, zostaw te boosty.
Tiruriru.
Nie!
Nie widzisz, po co żeś to ruszał?
Dawaj te boosty.
Pokarało cię.
Bozia
No.
Ukradł boosta i wypadł za mapę.
pokarała, no, widzisz?
Chłop co chciał. Nie wiem, oszukać chyba, bo mnie
Chciał szukać.
Bardzo chciał
dogonić.
Nie no panowie, chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie.
szukać. Ty, trzecia osoba może poczekać 5 sekund, nie?
To się zatrzymaj. Dobra.
Ta.
Przed checkpointikiem ostatnim.
Znaczy ogólnie ja mam 26 sekund przewagi nad tobą, więc nawet aż tak.
No a ile to trwa? 20 sekund?
No a 5 musisz poczekać?
30.
30.
No ale wiesz, są różne.
Tak, <laughs> wiem, to poczekam na spokojnie.
Ale driver to.
O, telefon.
Sytuacja. Boosty wszystkie zbieram, ha.
Witam, co się dzieje przede mną tutaj? Bo tak se jadę na tym. O, chłop boosta
Nie wiem, ty piąty
Ciboring
Nie
jeszcze masz szansę na
złapał.
jest
wyścig
czwarty jesteś Hogaty?
trzeci.
skończyć w ogóle.
Enteroo wrócił na czwarte miejsce.
Nie, na piąte.
Może ty, Hogaty, na nich poczekasz?
Co jest? Ja jestem na czwartym?
Tak.
Tak, bo mnie na tym zaraz przed checkpointem zarzuciło i ten
No tak.
A chłop przede mną jeszcze same boosty zgarnia.
wypadłem.
O, to ja.
O, nie, to ja.
Nie, to jest Ziboring.
To też mówię.
A przede mną też chłop wszystkie chyba zgarną.
Nie, przecież Sylo miałeś, co ty gadasz?
Co jest?
Zrobił tam wam takie piękne.
No teraz nie mam. O, siema chłopaki.
No, lucky.
O, tu by się przydały jakieś buściki, szczerze powiedziawszy.
Byłaby okazja nadrobienia wtedy.
Mhm.
Pod górkę.
O, siema Shepard, też się widzę.
Siema.
A Shepard też miał te wszystkie buściki tak naprawdę, pierwszy.
Cześć.
Tak.
<laughs>
No tak, ale no, przecież nie patrzysz, nie? Z powrot.
Ale pamiętaj, pierwsi będą pierwszymi.
Tak.
Taka zasada była telewizyjna.
Tam Entera, nie masz buściku?
Ale że tak niektóre osoby udało się tu przegonić, to mnie dziwi w ogóle. Że się naprawdę udało.
Gdzie te osoby znały mapę?
<laughs>
O,
Beka z gości.
Na
dziękuję!
Nie ma za co.
razie.
Ała.
Zium, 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 zium.
Ziom do góry. A nie macie szans do mnie żadnych już.
No, ja nie mam do nikogo. Ja to, że jestem na czwartym, to już jest wielki sukces i widzę trzeciego w ogóle jeszcze przede mną.
Ta.
Także to jest sukces.
Sukces był robiony.
A jeszcze przez telefon zdążyłem porozmawiać.
A ja też powoli już, no.
<laughs>
Dojeżdżam do mety, ostatnie punkty.
Przy okazji.
Czekajcie.
Jeszcze boosta zrobię, żeby wam nie dać go.
Jezu, myślałem, że spadnę tu.
A w sumie nie musicie.
Uuu, jest koniec, nała.
Śmiesznie.
Nała. Pyk, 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 pyk.
O Jezu.
Który tam buściki zgarnia z tyłu?
A ja? Ale nic mi to nie daje.
Entera nie dogonisz tymi buścikami?
Nie, nie dogonię, nie ma szans.
Ja już mu zgarniam buściki.
A, już mi zajęło.
Co?
Co?
<laughs>
Co? O, ciekawe, dziki kot.